Niedawno wleciał jakiś update do Timber Champions, tak więc postanowiłem, że z tego nagram i jak widzicie, w tym update'cie dodali jakąś japońską krainę, która kosztuje tylko 10 SP, ja mam tego 33, tak więc no jakby ta kraina nie jest serio droga, myślałem, że będzie dużo droższa, więc sobie ją za niedługo kupimy, ale jeszcze zanim to zrobimy, to może zakręcimy tym kołem i zobaczymy, co nam wypadnie. Dobra, mamy jakiegoś peta, na którego było 1%, tak więc ej, serio spoko, jakby zobaczymy, jakie on ma statystyki. Ma 125, mam już co najlepsze jednego takiego, on mi z jajka musiał dropnąć, tak więc założymy go sobie. Ej, serio spoko, że na odcinku dropo takie coś, także no teraz już mam dużo lepsze pety. Jeszcze tak na wstępie może tylko powiem, żebyście dołączyli na Discorda, do którego link jest oczywiście w opisie, zapraszam, tak więc no może już sobie przejdziemy do tej części, kiedy to kupujemy. I dobra, kupiliśmy, to więc jestem tutaj. Zobaczę może ile kosztują tutaj jakieś siekiery, no wątpię, żeby mnie na jakąś było stać. A dobra, to są jajka, no to dobra, najpierw jakieś jajko, 20 SP, to może sobie zaraz jakieś otworzymy, tylko zobaczę jeszcze, jakie są siekiery tutaj. Dobra, najtańsza jest za 100 SP, a najdroższa za 500. O, ogólnie no nie mam pojęcia, jakie to są liczby już tak naprawdę, no. Tutaj chyba jakieś septyliony, no nie wiem, mimo wszystko nie mam pojęcia, jakie to są liczby, już są serio duże, tak więc no niestety nie stać mnie jeszcze na żaden, będzie trzeba pozbierać trochę. Widzę też, że dodali jakąś opcję crafting i tutaj będzie chyba można pety łączyć, ale nie jestem pewny. Okej, z tego co widzę, musimy chyba dropić jakieś rzeczy za ścinanie drzew i później z tych rzeczy coś możemy łączyć, jakieś, wydaje mi się, boosty czy coś w tym rodzaju. Tak więc no nie wiem, na razie jeszcze nie mam, bo chyba dopiero teraz to dodali, tak więc może przejdziemy sobie do otworzenia jakiegoś jajka najpierw i praktycznie swoje wszystkie pieniądze na to wydam, także sporo, no ale dobra, niech dropnie jakiś fajny pet. I uwaga, mamy z tego jajka, no jest no prawie najgorszy, no ale ważne, że nie jest najsłabszy, więc nie jest aż tak źle. I jego statystyki to tylko 7 koła, ogólnie to jest dość słaby, szczerze, no jak widzicie, moje mają po 125, tak więc no na razie mi się serio nie przyda, wydałem swoje wszystkie pieniądze na to, więc dość słabo. Zobaczcie też, ile zajmuje mi ścięcie jednego drzewa, tak więc no nie wiem, zetnę może sobie to jedno drzewo i zaraz do was wrócę, zobaczymy, ile za to dostanę. No dobra, ścięcie tego drzewa trochę mi zajęło, ale jak widzicie, dostałem za to serio sporo kasy, już mam 105 tych SP i mogę sobie kupić już tą pierwszą katanę, tak więc no myślę, że to całkiem dobry wybór, więc ją wezmę oczywiście. I teraz ścięcie takiego drzewa, bo to wcześniej niszczyłem, no to zobaczcie, teraz to drzewo ścinam w dosłownie jakieś 4 sekundy. Ej, teraz naprawdę mega szybko będę mógł zarabiać, bo wtedy to ścinałem z 5 minut, no a teraz jest dużo lepiej. Zobaczmy, czy w ogóle dostałem jakieś krystale, czy coś, co tutaj jest do dropnięcia.
No nie mam niestety nic z tego, także no to pewnie jest takie no dosyć rzadkie. Jeszcze może później zobaczę, jak się te rzeczy dropi ogólnie. Tak. A na ten moment stać mnie na jakieś 10 jajek chyba za te 20 SP, tak więc sobie może kupimy. I chciałbym kupić też to jajko, ale jednak na 800 robuxów to jest serio sporo, a też nie wiem, jakie statystyki będą miały te pety. Tak więc no może go na razie nie kupimy. Dobra, no to może otworzymy sobie wszystkie, jakie na razie mogę i zobaczymy w końcu, co dostanę. No i dobra, wydałem swoją prawie całą kasę i te pety są ogólnie bardzo słabe, nie mam pojęcia czemu. No nie wiem, jak zrobimy golda, może jakiś lepszy będzie. Ej, no serio, on ma tylko 12 tysięcy, no w sumie to chyba będę musiał jakieś lepsze dropić, bo z tego co widzę, no to aktualnie tych dwóch się na pewno nie opłaca dropić, to od razu sobie je będę usuwał, no i te ewentualnie mogą być jakieś lepsze. W sumie te maski mogą być jeszcze całkiem spoko, ale no tak, nie wiem, jeden co najwyżej mógłby mi się z nich przydać, tak więc za niedługo też je będę usuwał. Ale wiecie co, spróbujemy dropnąć chociaż raz tego peta, co ma 4%, no byłoby naprawdę super. Także pozbieram trochę hajsu i zaraz może go się uda dropnąć. Okej, w ogóle dostałem jakiegoś krystala, nie wiem jak to się nazywa ogólnie tutaj, no mimo wszystko coś dostałem, tylko gdzie to jest? Ej, nie mogę tego znaleźć, ale coś dostałem, nawet się pokazało, chwila. Okej, znalazłem to w statystykach, z tego co widzę, tak więc tutaj też macie moje statystyki w tej grze, no nie, możecie sobie zobaczyć. Siedzę tutaj od prawie 12 godzin w sumie. I nie, mamy tego kota, ale nie mam pojęcia, co z nim chodzi, więc jeżeli wiecie, to napiszcie w komentarzu, byłoby naprawdę super, bo ja nie mam pojęcia ogólnie, co można z nim zrobić. I wpadłem też na pomysł, że skoro idziemy otwierać te jajka, to użyjemy sobie jakiegoś może laka, no ultra na razie może nie będę używał, ale zwykłego chociaż użyjemy. Pozbieram jeszcze trochę kasy i otworzymy jakieś jajko. No dobra, i widzę ogólnie, że mam naprawdę bardzo sporo kasy. Ciekawe, czy za to da się kupić już jakiś miecz. 10 takich o kosztuje ta siekiera, tak więc no nie wiem, czy uda się na nią uzbierać. Ale mimo wszystko otworzymy sobie te jajka, bo bardzo chciałbym tego peta dropnąć, a jakiegoś lepszego tym bardziej, więc no mamy szczęście razy 3.4, także no nie wiem, może coś dropnie, zobaczmy. No i dobra, wydałem ogólnie na to całkiem sporo tych monet i widzę, że dropnął już przynajmniej jeden taki pet, tak więc zobaczmy, jakie ma statystyki i tylko 25 tysięcy, tak więc no gdyby zrobić golda, ogólnie byłby naprawdę mega dobry, miałby na pewno no z 200 tysięcy albo i lepiej, ale no taki jeden no to za wiele mi nie daje w tym momencie. W ogóle dziwne, że wydałem na to aż tyle monet i tylko jeden dropnął, tym bardziej, że jest szczęście razy 3,5, tak więc no naprawdę dziwne. Ale nie wiem, spróbuję jeszcze poza filmem ogólnie coś tutaj wydropić. I no, jeżeli wiecie ogólnie, o co chodzi z tym craftingiem i z tymi statystykami, możecie napisać w komentarzu, byłoby naprawdę super. Tak więc prosiłbym was jeszcze o zostawienie subskrypcji na kanale, wbicie na Discorda, do którego link jest w opisie. I to na tyle, siema.